Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na wielki haul z Zary. Zrobimy sobie wiosenne mierzymy. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Jak możecie zauważyć, mam tutaj trzy wielkie pudła, które przed chwilą do mnie przyszły i zaczniemy sobie od pudełka z Zary Home, bo tutaj tych rzeczy jest najmniej. Wielka chwila prawdy. Czy to będzie fajne, czy nie będzie. Cztery rzeczy. Dywanik łazienkowy. Jedną mam łazienkę beżową i bardzo mi się ten dywanik spodobał i w zasadzie szukałam bardzo długo dywaników łazienkowych, takich fajnych, neutralnych. Widziałam jedne super w Primarku, ale one były białe, więc to też takie trochę ryzykowne, ale one były, wiecie co, takie idealne, jak się na nie stawało, to czuło się, jakby się stawało na chmurce. Te dywaniki kosztowały 49 albo 59 zł. Są w takim klasycznym splocie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Wielkość taka, bym powiedziała, całkiem ok. No i kolor, bardzo fajny kolor. Dwie sztuki, bo akurat dwie sztuki potrzebowałam. Chciałam też dokupić jakieś akcesoria łazienkowe, przede wszystkim szczotkę i taki stojak na papier, ale niestety tego nie było. Znaczy nie było nic, co mi się podobało, może tak. Nożyczki, taka jestem jakaś nieogarnięta. Powiem Wam, że przez ostatnie dni walczyłam z gorączką dzieci, więc jestem zupełnie niewyspana. Więc to był mój priorytet. Też w środę nie udało mi się filmu dodać, bo w zasadzie całą noc czuwałam. Wiecie, jak to jest, jak dziecko ma gorączkę, to czuwacie najpierw jedna, potem druga. I tak dalej, i tak dalej. Ostre dyżury, szpitale. Także jestem taka trochę może nie do końca w takiej <laughs> stuprocentowej formie, ale już jest wszystko dobrze, więc bardzo się cieszę, bo to jest najważniejsze dla mnie. I teraz tak, te dwie rzeczy, które zamówiłam, nie wiem, czy zostawię, bo te dywaniki to raczej tak, a te dwie rzeczy może się okazać, że nie podpasują mi. Jest to taca, która wygląda trochę jak kamień, ale jest to taca wykonana z żywicy. Ja sobie pomyślałam, że ona fajnie będzie wyglądała u mnie w łazience z kolei, ale no nie wygląda to jak naturalny kamień. A wiecie, że ja takie naturalne rzeczy lubię, także może na razie nie będę tych kartonów wyrzucała. A tutaj jest mydelniczka, która też mi się przyda, bo ja w takiej mydelniczce trzymam pakowanie i swój aparat. Taka sytuacja. Wydaje mi się, że no, to chyba zwrócę, bo ja mam tam naturalny marmur w łazience, taki blat i to będzie się dość mocno odznaczać. No ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, może się okazać, że to będzie ok. Piękna rzecz. Pierwsza to jest taka marynarka. Marynarka błękitna, rozmiar XS. Cudowny kolor na wiosnę, przynajmniej ja mam na taki bardzo ochotę, na taki błękit. I mam trochę błękitów w szafie, ale Jakoś tak dopiero teraz zapałałam wielką miłością do tego koloru. Oczywiście nie do tego t-shirtu, ale wygląda to bardzo zgrabnie. Ja mam taką jedną marynarkę czarną z Zary, która jest przepiękna. Też z takimi ozdobnymi guzikami złotymi i ją uwielbiam, muszę powiedzieć. No ta też wygląda super. Kolejna rzecz to taki piękny kapelusz à la Panama. Ja sobie wzięłam rozmiar S, ale szczerze mówiąc automatycznie wsadziłam ten kapelusz do koszyka, więc bardzo możliwe, że on będzie dla mnie za mały. A są wszystkie rozmiary na stronie. Także zobaczmy. No, chyba jednak powinnam wziąć M-kę. Znaczy on jest spoko, dobrze się trzyma, ale wydaje mi się, że jakby zawiał mocny wiatr, to raczej nie do końca, a tego kapelusza się tak mocno nie wsadza na głowę, tylko on powinien tak delikatnie odstawać. Taki wiosenny akcent. No powiem Wam, że całkiem fajna ta marynarka jest. Taka bardzo wytaliowana tutaj. Wzięłam sobie również taką różową marynarkę. Ona już jest z srebrnymi okuciami, srebrne dodatki i jest bardzo różowa. I właśnie wydaje mi się, że chciałam zobaczyć na żywo, bo czasami te kolory są przekłamane na zdjęciach. I chciałam zobaczyć ten kolor i on jest chyba zbyt landrynkowy dla mnie, ale też bardzo ładny materiał. Widzicie? Piękny i to jest też rozmiar XS. Ma poduszki, też jest wytaliowana, tylko właśnie ma srebrne dodatki, także będę ją zaraz przymierzała. Kolejna rzecz piękna to taki top. Znowu krótki. I ja znowu się na to złapałam, bo za każdym razem jak zamawiam sobie takie krótkie topy, to mi się wydaje, że on jest na pewno dłuższy. Akurat ten top miała na stronie Zary Ania Rubik i dla niej on nie był taki krótki. Więc sobie pomyślałam, no on pewnie jest trochę dłuższy. No, może trochę. No i znowu zauważcie ten kolor. To jest taka przyjemna w dotyku dzianina. To nie jest taki materiał jak koszulka, czy taka elastyczna, śliska bluzka, tylko coś takiego trochę jak sweter. Wydaje mi się, że fajnie to będzie wyglądało do shortów albo do spodni z wysokim stanem. To się okaże. I to kosztowało właśnie, bo nie powiedziałam Wam cen. Ten kapelusz 119. Ta bluzka, ja sobie wzięłam M-kę specjalnie, żeby ona była trochę dłuższa, 69,90. Więc moim zdaniem dużo. Tutaj sobie wzięłam też body na próbę. Ten kolor też mi się podoba i ten kolor był w ogóle w tamtym sezonie modny, a ja dopiero w tym sezonie bardzo zapałałam do niego miłością. Był też modny taki biskupi i właśnie taki lila. I pomyślałam sobie, że on będzie ekstra do jeansów.
M-kę sobie też wzięłam, 59,90, dlatego że ja mam takie body, to jest dekolt halter. Ja mam takie body czarne i beżowe i mam S-kę albo XS-kę, wydaje mi się. I one są dla mnie po prostu takie zbyt obcisłe. A ten materiał i tak jest bardzo przyjemny w dotyku, to jest taki śliski materiał, więc no spróbuję M-kę, zobaczymy, chociaż tutaj może być głęboko, no to się przekonamy. I takie same białe też to jest M-ka. I akurat jeżeli chodzi, ale tu już widzę, że to będzie chyba zbyt wycięte. I akurat jeżeli chodzi o te body, to białe przynajmniej nie było XS, były S-ki i M-ki. Kolejna rzecz tutaj taka ciekawa to spodnie. Ja szukam już od jakiegoś czasu jeansów. Jedne miałam jeansy z Zary, które nosiłam w zasadzie no do ostatniego <laughs> rozprucia, bo one mi się popruły. Już były wytarte bardzo mocno. I wzięłam sobie takie. Ja kiedyś, jeżeli dobrze pamiętam, podobny model sobie zamówiłam, jaśniejszy kolor. To jest taki model 7/8 trochę rozszerzone, więc spróbujemy. Rozmiar 34, 99,90. Kiedyś te spodnie kosztowały 79,90. Ale to się okaże, czy będą pasować. Następnie wzięłam sobie takie i to są bardzo podobne, które właśnie mi się rozwaliły. Miałam je wiele lat, naprawdę, i one też się delikatnie rozciągają. To też zależy oczywiście, jaki jest skład materiału. To jest średni stan, rozmiar 34, 139, więc bardzo dużo jak na dżinsy z Zary i one mają tutaj delikatne przetarcia, to nie jest dziura. I takie zakończenia na modelce wyglądały jak 7/8 na mnie. Możliwe, że no, wyglądały <laughs> dłuższe, ale zobaczymy. No, wzięłam sobie specjalnie ten 34, żeby były krótsze. Zresztą ja 34 z Zary noszę. No i ten kolor jest taki, bym powiedziała, dość wiosenny. Do różnych takich kolorów pastelowych wygląda fajnie. Ten jest może delikatnie za ciemny, no ale to też wszystko będę przymierzała. I jeszcze sobie z takiego samego modelu wzięłam białe. One też są 7/8, delikatnie rozszerzane, jeansowe. No to jest raczej biały kolor, to nie jest żadna złamana biel czy kość słoniowa. I 34 również. Czyli one tak będą pasowały mniej więcej na mnie. Całkiem spoko, wydaje mi się. I ten jeans nie jest taki super cienki. Jakby co, i kosztowały 99,90. Tyle. I teraz przechodzimy do rzeczy dla dzieci, ponieważ zamówiłam dla dzieci dość sporo butów w różnych rozmiarach, bo ja tak zawsze robię, zamawiam w większych i mniejszych rozmiarach, żeby zobaczyć i później ewentualnie je oddaję. One sobie przymierzają w domu. I wzięłam też takie dwie czapki. One kosztowały 39 zł. Pomyślałam sobie, jedna jest mniejsza, druga większa. Jeżeli bierzecie czapki czy kapelusze właśnie, to zwracajcie uwagę na rozmiary. Ja wzięłam 54 i 56. Bardzo fajne kolory i były jeszcze takie niebiesko-zielone, biało-zielone, no, takie kolory całkiem przyjemne.
Ładnie. I teraz buty. Buty, buty, buty. Na stronie Zary była promocja na takie trampeczki za kostkę. One kosztowały 69,90. Wydaje mi się, że będą trochę za duże. To jest rozmiar 34. No całkiem fajnie wyglądają. Mają tutaj rzep i spoko, moim zdaniem, kolory. Następnie też właśnie ten 34 i patrzę, że trochę będzie to za duże. Takie z myszką Miki trampeczki. One mają fajne lamówki w takich pastelowych kolorach, mają też fajną podeszwę. W ogóle te buty z Zary dla dzieci są piękne. Nie ma co ukrywać. Ale już widzę, że będą za duże. Rozmiar mogłam wziąć 33, bo mam wrażenie, że w Zarze te rozmiary są inne. Ja na przykład w Zarze zawsze mam 36, 37 jest dla mnie za duże, a generalnie noszę 36,5, 37, no to zależy, z Zary mam zawsze 36. Także takie piękne buty z myszką i tutaj jeszcze mam jeden rodzaj, bo wzięłam po dwie pary takich butów, jeszcze większy i tutaj jeszcze jeden rodzaj większy już. I one nie były przecenione, a właśnie te kosztowały 129 z myszką, tamte 69, a te kosztowały 119. I to są buty ze skóry, tak a propos. Przynajmniej na stronie jest taka informacja. Te mają tutaj z boku suwak. Moja córeczka sobie akurat te wybrała, a te różowe nie. Te różowe mają takie rzepy. Te mają suwak. No całkiem spoko, no tylko że zobaczymy, jak z rozmiarami. Dobra, dosyć tego gadania. Zabierzmy się za mierzenie. Przymierzyłam tą różową marynarkę, lilowe body i białe spodnie. Tak to mniej więcej wygląda. Rozmiar wszystkiego to jest XS oprócz body. Bardzo mi się podoba to połączenie kolorów na wiosnę. Jednak ta marynarka różowa nie jest tak wygodna jak ta niebieska. Mam wrażenie, że coś tutaj jest z tymi poduchami. Albo one są źle wyprofilowane, coś tutaj mi nie gra. Kolor jest piękny. Nie wiem, dlaczego mi ten aparat tak rozjaśnia, muszę go chyba wymienić albo coś tam naprawić. Te dodatki są srebrne, więc miejcie to na uwadze, tak jak Wam wspomniałam wcześniej, bo wiem, że dużo dziewczyn lubi złoto. Jak ostatnio Was pytałam w haulu S&M-u, to mówiliście, że team złoto, najwięcej z Was. Ale ładna jest ta marynarka, bardzo ładna. Nie aż tak bardzo landrynkowa, jak mi się wydawało. Natomiast chyba zostanę przy tej niebieskiej. Teraz przymierzę Ten top, bo jestem go bardzo ciekawa. Mi się podoba taki kolor, no z krojem to różnie może być. A jeżeli chodzi o spodnie, to są moim zdaniem takie w porządku. Fajnie wyprofilowane. No i krótsze, a ja lubię takie krótsze spodnie, bo one są idealne do trampek, a ja, jak wiecie, kocham trampki. Jestem w tym niebieskim topie i niebieskiej marynarce, więc bardzo podobny zestaw, tylko w pastelowych błękitach, tak bym to nazwała. No ten top jest fajny, muszę Wam powiedzieć, i on nie jest wcale taki krótki. Kolor jest ładny. Nawet bym powiedziała, że ta marynarka do tego fioletu pięknie się prezentowała. Ten fiolet też fajnie pasuje do jeansów. Z tymi granatowymi spodniami tak samo. Już nie chcę się tego przymierzać, szczerze mówiąc. Ale fajnie mi to wyglądało. Nawet z tym kolorem, tym ciemniejszym. No i kapelusz. Wygląda bardzo dobrze do takiej marynarki i białych spodni. Ale równie dobrze do t-shirtu też się super prezentuje i na przykład do złota również. Jeżeli chodzi o marynarki, to polecam Wam sobie spróbować, bo w sumie to jest bardzo fajna okazja takie marynarki nabyć w sieciówkach, bo te marynarki są naprawdę dobrze zrobione, moim zdaniem. Jeżeli lubicie też takie materiały, bo jest dość sporo kolorów i w ogóle dość sporo jest takich żakietów w Zarze, są zielone, niebieskie, żółte, jeżeli dobrze pamiętam, oczywiście białe i tak dalej, i tak dalej. One się fajnie też moim zdaniem wpiszą w taką jasną stylizację, całą białą na przykład sukienkę i żeby narzucić sobie taką marynarkę, więc wygląda to całkiem przyjemnie. I możecie sobie zamówić i zwrócić po prostu. Zamówić, przymierzyć i zwrócić, bo to nie jest żaden problem. Tam macie chyba 30 dni na zwrot. Ja bardzo często <laughs> tak robię, że zamawiam więcej, sobie wybieram, przymierzam, sprawdzam, co mi tam pasuje, do jakiejś stylizacji bym mogła te rzeczy nosić, a czasami jest tak, że podoba mi się coś na stronie, później się okazuje, że to jest totalnie nie mój styl, nie mój gust i mimo że to mi się podobało i w głowie miałam milion stylizacji z tymi rzeczami, to później się okazuje, <laughs> że to zupełnie do mnie nie pasuje, więc warto jest sobie to popróbować, pomierzyć. No będę musiała przymierzyć te jeszcze dżinsy, ale generalnie one wyglądają tak samo, tylko mają inny kolor. Niestety będę już musiała kończyć. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał, że czymś się zainspirowaliście. Dajcie koniecznie znać, na co polujecie w Zarze, czy kupiliście sobie coś ostatnio w Zarze, czy śledzicie tę sekcję Zara Home.
Bo wydaje mi się, że mają bardzo często fajne różne pisy. Nie zawsze, bo zdarza się, że kolekcja mi się totalnie nie podoba. Tak na przykład było w tamtym roku, nic mi się w Zarze Home nie podobało, nic zupełnie nie wpisywało się w mój gust, interior design, a w tym roku jest coraz więcej rzeczy, które wpadają mi w oko. Dzięki za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Pa, pa.